Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię Tomasza Chady, a więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Tomasz Chada urodził się 24 sierpnia 1978 roku na warszawskim Grochowie. Tam też właśnie w 2000 roku ukończył szkołę policealną dla dorosłych w zawodzie technik ekonomista, finanse i rachunkowość. Jeśli chodzi o jego początki w muzyce, to swój pierwszy numer nagrał w 1995 roku w wieku 17 lat. Utwór nosił tytuł WWA Miasto Stołeczne i tutaj macie fragment. Z góry mówię, że numer jest w słabej jakości.
Nadchodzi człowiek posiadający umiejętności, nazywa się Hadruta i na Grochowie gości, więc nie chodź tu po nocy, a unikniesz przykrości. Bo mnóstwo tu bandytów prawdziwych z krwi i kości, choć policja obcina i cały czas krąży, swoimi oponami kolejny drąży, lecz mnie to nie obchodzi, ja żyję swoim życiem, staram się coś skręcić na palenie i na picie, bo skinowanie spodni to nie dla mnie zmiana, bo ja tu piastuję stanowisko blantomana.
Nie.
Następnie Chada nawiązał współpracę z grupą Molesta Ewenement, gdzie znalazł się na ich albumie pod tytułem Skandal z 1998 roku. Warto dodać, że produkcją płyty zajął się DJ 600V. Rok później została wydana kolejna płyta Molesty pod tytułem Ewenement, na której również znalazł się Chada. 26 maja 2003 roku ukazał się pierwszy album Tomasza Chady pod tytułem O nas dla was, który nagrał z białostockim raperem Pichem. 27 czerwca 2009 roku został wydany jego kolejny album pod tytułem Proceder, to na nim znajdziecie utwór Czas Rozliczeń. 9 marca 2011 roku Step Records wydało reedycję tego albumu jako Proceder Plus. W międzyczasie, czyli w 2010 roku miał beef ze swoją byłą partnerką pod ksywką Gabi. Wypuścił on na nią diss pod tytułem Już po tobie, w którym padają takie słowa jak: Po czym Gabi odpowiedziała mu swoim diss trackiem pod tytułem Samobójca, w którym też padają mocne słowa. Ogólnie na YouTubie możecie znaleźć z nią wywiad, na którym mówi m.in., że żałuje, że odpowiedziała na diss Tomka. Mówi też o wyjściu z nałogu, więc jak chcecie, to możecie go obejrzeć. Link podany w opisie. 27 maja 2011 roku ukazał się jego kolejny album pod nazwą WGW, czyli jest to skrót od hasła Wiara gwarancją wygranej. Warto wspomnieć, że pod koniec marca tego samego roku ukazał się numer A Pamiętasz Jak, w którym Chada zaczepił rapera pod ksywką Doniu słowami. Po czym Doniu po kilku miesiącach nagrał track Gram Swoje, gdzie w trzeciej zwrotce odpowiedział Chadzie słowami.
Następnie Chada nagrał odpowiedź pod tytułem Sześciogwiazdkowy Skurwiel wraz z Hi-Fi Bandą, na co Doniu odpowiedział kolejnym disem pod tytułem Ryj. 22 czerwca 2012 roku został wydany kolejny album Chady, Jeden z Was, na którym znajduje się m.in. utwór Dranie tak mają, który został nagrany w Opolu. Gdzieś mniej więcej w tym okresie zaczął odbywać wyrok 3 lat pozbawienia wolności za napaść i pobicie. W międzyczasie zapadł wyrok o kradzież i posłużenie się dokumentem obcej osoby, za co został skazany na kolejne 2 lata. Dzięki przepustkom zaczął pracę nad kolejnym albumem o nazwie Syn Bogdana, który ukazał się 25 kwietnia 2014 roku. W grudniu 2013 roku nie wrócił z przepustki, co doprowadziło do wydania listu gończego w lipcu 2014 roku. 6 grudnia 2014 roku ukazał się kolejny album Chady Efekt Porozumienia. W lutym 2015 roku został zatrzymany w Łodygowicach. Było to tak, że policjanci otrzymali zgłoszenie, że przez miejscowość jedzie Peugeot, którego kierowca prawdopodobnie jest pijany. Na miejsce zostali wezwani mundurowi i kazali się zatrzymać kierowcy, ten jednak to zignorował i zaczął uciekać. Wtedy policja zaczęła go gonić. Po chwili raper stracił panowanie nad samochodem i zjechał na pobocze i uderzył w ogrodzenie oraz kapliczkę. Wtedy został zatrzymany. W trakcie zatrzymania był agresywny, tak przynajmniej podają media. Odbywanie kary zakończył 9 sierpnia 2017 roku. W tym czasie, gdy odbywał karę, czyli 5 czerwca 2015 roku, ukazał się jego album pod tytułem Kontrabanda Brat Bratu Bratem. 1 grudnia 2017 roku ukazał się jego ostatni album pod nazwą Recydywista, na którym pojawili się Smolasty i Zbuku. 14 marca 2018 roku doszło do przykrego zdarzenia, ponieważ raper wyskoczył przez okno z trzeciego piętra i trafił do szpitala w Mysłowicach z urazem kręgosłupa. Jak podają media, 18 marca zaczął agresywnie się zachowywać na terenie szpitala, gdzie niszczył sprzęty. Prawdopodobnie był pod wpływem substancji odurzających. Z tego powodu został przetransportowany do szpitala psychiatrycznego w Rybniku, w którym zmarł, mimo reanimacji. Doszło wtedy do zatrzymania akcji serca. Tomasz Chada został pochowany 27 marca 2018 roku w podwarszawskim Józefowie. 15 listopada 2019 roku miała miejsce premiera filmu Proceder. Film opisywał życie rapera.
Przydałby mi się taki ktoś jak ty.
By to żyć i godnie żyć, trzeba mieć widzę. Zawodnictwo Zwykłe.
Gryczujesz? Masz już pracę?
Dodam jeszcze, że od 15 kwietnia tego roku w telewizji Polsat zaczął być emitowany serial o Chadzie. Serial jest grany w poniedziałki o 23. Dobrze, to już koniec tego filmu. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie suba i lajka i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.